No cześć, tu Przemysław. Dzisiaj idziemy dalej z arkuszem kalkulacyjnym. Nie będziemy wykonywać na razie obliczeń. Na chwilę odejdziemy od nich i przejdziemy do wykresów. No jeżeli mówię wykresy, to wielu z Was się one kojarzą z matematyką, na przykład z hiperbolą, parabolą, sinusem, no z takimi wykresami, funkcja liniowa, jakie się wykonuje na matematyce. I w arkuszu kalkulacyjnym takie wykresy też można zrobić. Ale zanim przejdziemy do wykresów matematycznych, to w dzisiejszym odcinku sobie porozmawiamy o wykresach statystycznych, takich, które znacie chociażby z okazji wyborów, gdzie mamy na kolumnach pionowych albo w postaci takiego ciasteczka, albo na słupkach poziomych pokazane, jakie jest na przykład poparcie dla danego kandydata. Po co są te wykresy? Dlatego, że większość ludzi woli wizualnie pewne rzeczy zobaczyć, niż operować na gołych liczbach. Jeżeli Wam podam, jaki jest rozmiar Ziemi i podam Wam, jaki jest rozmiar Słońca, no to pewnie będziecie mieli problem z wyobrażeniem sobie różnicy. Natomiast jeżeli pokażę taki obrazek jak tutaj, no to ten obrazek wyraźnie pokazuje, jaka jest skala, jaka jest różnica. Oczywiście taki wykres może być zafałszowany, no bo spójrzcie na ten obrazek, tutaj te planety zostały ściśnięte. To nie jest tak, że patrząc na ten obrazek wiemy, jak daleko od siebie są planety. Nie, one są w dużo większych odległościach. Ten obrazek ma pokazać, zwizualizować, jakie są różnice w ich wielkościach, jak duże jest Słońce, jak Ziemia względem Jowisza, prawda? Bardzo ładnie to pięknie widać. Także musimy się zastanowić zawsze, co dany wykres ma przedstawiać. Bo jeżeli ma przedstawiać odległości między planetami, no to ten wykres jest zdecydowanie do bani. Natomiast jeżeli ma przedstawiać skalę, ma przedstawiać rozmiary, no to ten wykres świetnie nam wizualnie daje pewne pojęcie. No i w ten sposób w arkuszu kalkulacyjnym z różnych danych możemy wizualnie przedstawiać wykresy, które, tak jak podałem na przykładzie na przykład wyborów, pozwalają nam oszacować, jaka jest różnica między kandydatami, ale na przykład mogą być to wykresy, jak nasza firma zarabia. Widzimy, czy wzrost jest gwałtowny, czy może jest spadek, może mamy kryzys. Możemy szacować jakiś na przykład rozmiar produkcji. Więc w biznesie wykresy są bardzo często wykorzystywane. No ale możemy też w medycynie. Na przykład wykres, który przedstawia, no, ile chorych na jakąś chorobę jest, ile zmarło, ile przypadków nowych. Tak, na różne sposoby te same dane liczbowe możemy przedstawić w postaci wizualnej wykresu. I człowiek patrząc na to mówi, aha, tutaj ten wykres gwałtownie rośnie, tutaj spada, takie są różnice pomiędzy marcem a kwietniem, takie są różnice pomiędzy tym a tym rokiem.
Więc wykresy są takim potężnym narzędziem, które jednocześnie jest takie w miarę przyjemne. Tu nie trzeba jakiejś wielkiej, wielkiej wiedzy technicznej, ale właśnie trzeba mieć tą wiedzę statystyczną. Trzeba się zastanowić, czy ten wykres dobrze oddaje to, co chcę przekazać. No i to jest największa trudność. No ale żeby nie gadać tyle, przechodzę już do mojego arkusza Google. I w każdym arkuszu, czy to będziecie robić w Excelu, czy to będziecie robić w Kalku, będzie podobnie. No, w przypadku wykresów chyba będą największe różnice, bo jeżeli robimy w Kalku obliczenia, czy w Excelu obliczenia i w arkuszu Google, to one są niemalże identyczne. Natomiast wykres, no to już faktycznie okienka do tego wykresu są inne w każdym z tych programów. No ale to jest kwestia jakby przyzwyczajenia się do innych okienek. Pewną taką cechą, którą za chwilę też pokażemy, arkusza Google jest jego sztuczna inteligencja. Przynajmniej te wersje Excela czy Kalka, z których ja korzystałem, one na sztywno zawsze ten sam rodzaj wykresu ustawiały i jakbym go nie zmieniał, to on się zmieniał tak po prostu, jak ja go zmieniłem. Natomiast w arkuszu Google w niektórych przypadkach oczywiście mogę to zmienić, ale on będzie dobierał wykres, który według niego będzie odpowiedni do sytuacji. No ale dość gadania. Idziemy, moi drodzy, do już arkusza i pierwszą rzeczą, którą muszę mieć, to muszę mieć jakieś liczby, na których powstaną te wykresy. Czyli na przykład mamy wybory powiedzmy na przewodniczącego w naszej szkole, w naszej klasie i mamy na przykład Jasiu startuje, Krysia, Waldek i Matylda. I teraz te cztery osoby startują w wyborach i to były na przykład wybory w 2019 roku. I startowali na przewodniczącego. No i teraz Jasiu na przykład dostał 100 głosów, Krysia dostała 189, Waldek 78, a Matylda 97. Wymyśliłem liczby totalnie od czapy. Nieważne jakie liczby. Wykres nam zobrazuje każde liczby. To nie my robimy liczby pod wykres, tylko wykres ma być do prawdziwych liczb. Więc teraz, jeżeli ja sobie wymyśliłem akurat, no bo wymyślone liczby, ale jeżeli to są rzeczywiste liczby z wyborów, no to proszę bardzo takie. No i teraz zaznaczam tą tabelkę, gdzie to, ja nie muszę tego pogrubiać, ale ja tu to pogrubię, żebyście widzieli, to i to u góry to są opisy, to nie są dane. Natomiast w środku to są dane. To pogrubienie jest tylko dla mnie wizualnie, arkuszowi jest wszystko jedno. Zaznaczam, wstaw, wykres O, przetworzył, przemyślał i zrobił. No i wybrał dla mnie, że będzie najlepszy wykres tak wyglądający. Za chwilę się nauczymy zmieniać rodzaj tego wykresu, ale to jest po prostu wykres przygotowany przez sztuczną inteligencję Google. I żeby pokazać, że to działa podobnie w innych, ja sobie pozwolę uruchomić program, który nazywa się LibreOffice Calc. To jest arkusz kalkulacyjny już taki stacjonarny, nie działający online. I do tego arkusza przeniosę te same liczby, tak? Czyli na chwilę sobie to tu zrobię, kopiuj, wklej, no gdziekolwiek, znowu to nie ma znaczenia gdzie, zaznaczę, zrobię wstaw, wykres, no i tym razem, zobaczcie, tu nie ma tej sztucznej inteligencji, dlatego tutaj będzie dobrany wykres po prostu kolumnowy, bo on jest taki pierwszy podstawowy. Ale oczywiście mogę też sobie wybrać wykres kołowy i uzyskać mniej więcej to samo, co tam uzyskałem ze sztuczną inteligencją arkusza Google. Więc tu się nastawcie na to, że w arkuszach typu Excel, no nie mam Excela, więc nie pokażę, ale jest podobnie. W arkuszach typu Calc jest podobnie. Będzie zawsze to do wyboru, jaki rodzaj wykresu. W przypadku tego arkusza naszego, online'owego, on nam dobrał ten rodzaj wykresu, ale oczywiście też mogę to w każdej chwili zmienić, bo mogę z boku zmienić wykres kołowy na na przykład ten słupkowy i już jest podobnie jak było w kalku domyślnie. Tylko popatrzcie, co nam się tutaj jedna rzecz nie podoba. I w kalku, i w tym, jeżeli się dobrze przyjrzycie tym danym, to coś jest nie tak. Mamy Matyldę, Waldka, Krysia, Jasiu, natomiast mamy jakiś taki duży obszar, który obejmuje tutaj no, większość tego wykresu. I podobnie jak zmieniłem na kolumnowy, w kalku było to samo, jak było kolumnowy, to była jakaś jedna taka wysoka kolumna, a reszta jest niska. O co chodzi? No niestety program próbuje troszkę zgadnąć, nawet kalk, i dla niego te 2019 to jest liczba, a nie opis. Tak? Mamy tutaj do 2000 dochodzi o ten słupek. I w moim arkuszu Google'owym jest to samo. Jeżeli zmienię sobie na słupkowy, wtedy będzie lepiej, znaczy na ten kolumnowy, to wtedy będzie lepiej to widać, że do 2000 dochodzi. Czyli tutaj to 2019, ponieważ to była liczba, to zmyliło go. Jeżeli tu dam na przykład rok 2019, o, to już wykres wygląda lepiej. Bo on już tego nie potraktował jako liczbę, tylko potraktował to jako tekst, jako opis.
Oczywiście da się zrobić tak, żeby było samo 2019, ale na początek pokazuję takie rozwiązanie. Jeżeli Wam coś źle oblicza, źle przedstawia na wykresie, to być może wynika to z tego, że źle potraktował opisy, które tutaj są. I teraz możemy sobie taki wykres, tak jak już pokazałem, bardzo łatwo zmieniać. Jeżeli w niego wejdę, dwa razy poklikam, prawda, jak wyszedłem, wszedłem, nie mówiłem o tym, ale obserwowaliście to, co robiłem. Mogę go przesuwać, mogę go umieszczać, mogę mu powiększać rozmiar, no mogę zasłonić też te dane, jeżeli mnie interesuje sam wykres tylko jako taki, niech one są tam siedzą. Ja ich nie mogę skasować, bo każda zmiana tutaj, na przykład ze 100 na 120, powoduje zmianę wykresu. Te dane są przypięte na stałe do wykresu i dobrze, bo jak się okaże, że coś się zmienia w danych, to ja te dane zmieniam i one są przypinane do wykresu na nowo i wykres jest modyfikowany w locie. W innych arkuszach oczywiście tak samo, w tym samym, w tym kalku na przykład tutaj ta sama operacja, że gdybym to tutaj zmienił, to się te wykresy pozmieniają. No ale ten kurs nie jest o różnych arkuszach, ten kurs się skupia głównie na arkuszu Google, więc taki odskok do innych arkuszy jest po to, że no nie wszyscy pracujecie z tym arkuszem, a tu faktycznie różnice już są takie większe niż w przypadku zwykłych, prostych obliczeń. No ale dobra, lecimy. I teraz co możemy zrobić z takim wykresem? No możemy go na różne sposoby modyfikować. Tak? Zobaczcie, że ja w niego wszedłem, zasłonię sobie te liczby, bo niech to tam będzie, nie przeszkadza, że zasłaniam. Jeżeli ja sobie w niego wszedłem, to tutaj mam mnóstwo różnych opcji. I te opcje w dodatku się zmieniają czasami z wersji na wersję. Ja kiedyś nagrywałem film, w którym te okienko wyglądało inaczej. Więc jeżeli w momencie, kiedy to oglądacie, wygląda to troszkę inaczej, to znaczy, że Google zmienił troszeczkę format tego okienka, ale zasady mniej więcej pozostają zawsze te same. Mamy tu jakiś typ wykresu, czyli właśnie, czy to ma być kolumnowy, czy to ma być liniowy, czy to ma być słupkowy. Słupki to to samo co kolumny, tylko że poziomo, nie? Czy to ma być wykres kołowy, który on zaproponował? No, w przypadku tego typu danych nawet dobrze zaproponował, fajnie chyba, nie? Mamy rok 2019, mamy ciasteczko, te głosy wszystkie zostały podzielone. No ale na przykład z tego wykresu nie widać, ile tych głosów było. Nie wiemy, czy tam było 100, przed chwilą w tabelce te dane były, ale nie wiemy, czy tam było 100, jeżeli patrzymy na sam wykres. Także nie zawsze to jest dobrze. Czasami chcielibyśmy jeszcze wiedzieć, ile tam rzeczywiście tych głosów Jasiu dostał. On dostał 25% mniej więcej, ale z jakiej puli? No więc to wszystko można właśnie tutaj pozmieniać, bo możemy zrobić dostosuj i możemy na przykład zrobić O, na przykład tu. Tytuły wykresu i osi, czyli możemy zmienić tutaj tytuł, na przykład wybory w roku 2019 przewodniczący. Czyli już mam więcej informacji. Co możemy zrobić? Możemy, tytuły osi, podtytuł wykresu, tak? No jakiś, no powiedzmy na razie nie będę dawał podtytuł, wycinek koła i możemy jakiś odsunąć. Na przykład tego, co wygrał, Krysia wygrała, mogę odsunąć na przykład o 25% od całości. Dzięki czemu to kółko przestanie być kołem, ale mamy jeden z nich wyróżniony. No, Krysia wygrała, więc tu jest dużo, więc tutaj odsuwanie jakoś specjalnie mocno potrzebne nie jest. Ale powiedzmy, że chciałbym wyróżnić tego, który najmniej, na przykład Waldek ma najmniej, tak? I chciałbym pokazać, że temu najgorzej poszło. Albo inaczej, no omawiam w danym momencie, omawiam tą osobę. Więc na jednym wykresie będę miał tą wysuniętą, na innym wykresie będę miał inną wysuniętą. Wszystko zależy od tego, co ja chcę wizualnie przekazać. Więc odległości na przykład. Teraz tak, wykres kołowy, otwór w pierścieniu, tak? Możemy sobie zrobić taki wykres, który ma w środku otwór. Na przykład tak. No właśnie, etykieta wycinka. I tu teraz na początku o tym mówiłem, a dopiero teraz do tego dotarłem. Mogę tu dać wartość, że w każdym z tych wycinków pojawi się wartość, ile on tych głosów dostał. Czyli Jasiu ma 25% mniej więcej, ale co to oznacza? To oznacza, że dostał 120 głosów. Matylda ma 20%, to oznacza, że dostała 97 głosów. I tu już mam więcej informacji na wykresie, tak? Nie wiemy, czy to jest 20% z miliona, czy to jest 20% no, z małej wartości, czyli niecała stówka. Więc to wszystko możemy ustawić w zależności od tego, co chcemy. Możemy sobie wrzucić i jedno, i drugie do środka. Nie musimy mieć tego na tych gałęziach. Więc tu powiedzmy wartość. I w ten sposób można tutaj klikać i myślę, że to moje klikanie teraz, no to wiele nie da, jeżeli na to tylko patrzycie. To trzeba poczuć. Spróbujcie teraz, ja włączę na chwilę pauzę, wy też zapauzujcie ten film. Spróbujcie utworzyć tego typu wykres w ramach własnych ćwiczeń. Jeżeli coś nie pójdzie, no to tam na dole w komentarzach proszę o opinię, proszę o pytania. Można też na grupę facebookową się zapisać, Edukacja Gwarantowana, i zadawać pytania. Bo bez przećwiczenia się nie da. No, mogę godzinami tu pokazywać. Ale jeżeli weźmiecie to w rękę, spróbujecie samodzielnie, zaraz będzie lepiej. Także chwilowa pauza, dla mnie chwilowa, a dla was dłuższa. Popracujcie i wróćcie dopiero, jak będziecie mieli to, co tutaj jest już opanowane.
No, mam nadzieję, że wykonaliście ćwiczenia, odsapnęliście też troszeczkę i lecimy dalej. Otóż, moi drodzy, te wykresy, tak jak powiedziałem, mają mnóstwo różnych opcji i mnóstwo różnych typów i te typy są zależne od sytuacji, którą chcemy wykorzystać. I między innymi będziemy mieli tu takie wykresy liniowe, które będą używane na przykład do przedstawiania funkcji. Ale o funkcjach zrobię osobny odcinek, żeby nie wszystko naraz. Teraz chciałbym jeszcze pokazać, że możemy sobie na przykład zmieniać też kolor takiego wycinka. Jeżeli chcemy to, powiedzmy, wydrukować na czarno-białej drukarce, no to możemy równie dobrze tu pozmieniać w odcienie szarości, że ten będzie miał taki, ten będzie miał na przykład kolor czarny. No, na czarnym teraz nam się napisy zgubiły, ale myślę, że to jest też bardzo intuicyjne, co tutaj się dzieje. Jak ma wyglądać legenda, tak? Pozycja legendy. Czy legenda na przykład ma być... Moment. O, na przykład u góry, czy ma być na dole, czy tak jak tu była z etykietami, czy automatycznie to sam wtedy sztuczna inteligencja rozpozna, ale możemy chcieć na przykład mieć legendę w ten sposób. Czemu nie? Jest to tylko nasz wybór, czyli zmieniamy nie tylko jakby przedstawienie takie danych, ale zmieniamy też to, jak to wizualnie wygląda. No i co jeszcze z takich ciekawostek? To chciałbym Wam pokazać, co zrobić w sytuacji, kiedy na przykład mamy więcej danych. No bo, no chodź tu, dziadek, chodź tu, o. Bo powiedzmy, że był rok 2019, ale w roku 2018 też były wybory, te same osoby startowały na przewodniczącego, tylko że na przykład Jasiu wtedy dostał 180 głosów, Krysia 87, Waldek 78, a Matylda na przykład 120. 120. Ok. I teraz popatrzcie, nasz wykres się nie zmienił, bo do niego były brane te liczby stąd. Ale jeżeli ja teraz ten wykres wejdę i tu mam zakres danych, tu sobie wybiorę, że ma być ten zakres danych. O.
To już są brane pod uwagę tamte dane. Tylko że one nie są widoczne jeszcze na tym wykresie, bo jeszcze ten typ wykresu to jest tylko jedno koło, więc na tym wykresie się nie da. Ale na przykład mogę, moi drodzy, zrobić tu wykres kolumnowy. O, i teraz na tym wykresie kolumnowym widzę te dane, o, które tutaj są u góry, w postaci jakby takich dwóch słupeczków dla Jasia, dwóch słupeczków dla Krzysi, dwóch kolumn dla Waldka i dwóch dla Matyldy. I tak przedstawione dane no, pozwalają na przykład porównać. O, Jasiowi poparcie wzrosło. Krysi gwałtownie spadło. Nie, przepraszam, nie wzrosło, bo tu są lata są zamienione. Najpierw jest rok 2019, potem jest rok 2018. Czyli troszeczkę skopałem sprawę, bo nienaturalną kolejność ułożyłem. Lepiej by było, gdyby ta kolejność była w drugą stronę. Ja sobie to przesunę. O, tak. I teraz jest naturalniejsza kolejność, od lewej do prawej. I w tym momencie mamy, Jasiowi spadło poparcie, tak? No ze 180 w 2018 na 120 w tym roku. I widzimy to wizualnie w postaci wykresu. Krysi poparcie mocno wzrosło. W 2018 miała 87, teraz ma 189. Waldek trzyma równy poziom w każdym roku. A Matylda niewielki, ale jednak spadek zaliczyła. I popatrzcie, ile można wyczytać z takiego wykresu i nie zawsze chcemy tak. Więc co chciałem pokazać? To chciałem pokazać, że o, zamień wiersze i kolumny. Jeżeli to zaznaczę, to widzę to całkowicie inaczej. Tak jakby obrócić tą tabelkę o 90 stopni. Teraz mogę porównać rok. Aha, czyli w roku 2018 mieliśmy duży skok tutaj pomiędzy Jasiem a Krysią, niewielki skok pomiędzy Krysią i Waldkiem, znaczy nie, nawet nie skok, bo to nie tylko różnicę, o, bo to nie był skok, bo to nie w czasie, tylko różnicę, a no Matylda gdzieś była z nich na środku. Więc całkowicie inne teraz mam pojęcie o tym, czy mam serię Jasiu, Krysia, Waldek, Matylda, czy mam serię w ten sposób ułożone, gdzie jest rok, to jest jedna seria, a drugi rok to jest druga seria. Seria czerwona, seria niebieska, tak? Teraz mam już tych serii 4, niebieska, czerwona, żółta, zielona. Te kolory oczywiście można zmieniać. No, mówiłem, że będzie dzisiaj przyjemniej, prosto, bez obliczeń, ale dla niektórych osób to nie jest takie proste. Zawsze wybierając wykres, musicie się zastanowić, jaki będzie odpowiedni.
No, słuchajcie, myślę, że tyle w tym odcinku, bo już troszeczkę czasu upłynęło. Zachęcam Was oczywiście do dalszego ćwiczenia, do przećwiczenia tego, co w tej części powiedziałem, a także do zrobienia zadań, które są na stronie internetowej. No więc tak, zachęcam teraz do zrobienia też zadań, które są na stronie internetowej mojej. Link oczywiście tam na dole w opisie też będzie. I tu macie przedstawione właśnie te wykresy, jak to wygląda. Macie kilka takich ćwiczeń na stronie w rozbiegu, więc też je wykonać polecam. No a na samym końcu macie jak zwykle link do też pliku i w tym pliku są do wykonania wykresiki w ramach ćwiczeń. Ale tu możecie sami sobie na spokojnie zawsze wymyślać te zadania, bo ważne jest to, żeby właśnie wiedzieć, co się chce przedstawić i tyle. Dobrze, myślę, że tyle w tym odcinku. Zapraszam do ćwiczeń. Zapraszam do ćwiczeń tych zarówno, które są w treści lekcji, jak i tych, które są tutaj w pliku. I zapraszam do następnego odcinka. Cześć i pa!